Hej, witam się z Wami w iście jesiennych barwach, bo jak widzicie, zarówno mój makijaż, jak i strój są dość ciepłe, jesienne i to świadczy o tym, że mam tutaj cudny box. Przyszedł do mnie dzisiaj i chcę jak najszybciej go otworzyć. Wy ten film widzicie we wtorek, ale ja go otwieram w czwartek. Także mam kilka dni przewagi nad Wami, ale przyszedł dzisiaj, ja już się nie mogłam powstrzymać, a na jutro mam już film nagrany i na niedzielę, także e, jego kolej będzie we wtorek, czyli dzisiaj dla Was. Próbuję otworzyć to pudełko, ale mi zupełnie nie wychodzi. Och, jak ono zamknięte było mocno. No i jak już widziałyście, grafika jest iście jesienna. I w środku również jest bardzo, bardzo jesiennie, ciepło, ale słonecznie. Jak wiecie, ja bardzo lubię taki sposób pakowania. No i przechodzimy do otwierania. Ja sobie pozwolę postawić ten box, bo jest mi totalnie niewygodnie. O. I zobaczcie, co widać po odsłonięciu tej bibuły. Kolejną bibułę, czyli nadal mamy niespodziankę. Tu widzę jakieś ulotki. To może wyciągnę najpierw, żeby mi nie wypadły. I jak zwykle Korean Unicorn i dziesięć procent zniżki dla Was na hasło Unicorn dziesięć. Mam nadzieję, że dojrzycie ten kod. On jest tutaj. W razie czego napiszę Wam, jaki to jest kod, jakbyście były zainteresowane. Następna ulotka to jest Bartos. Bartos Cosmetics. Pierwszy raz spotykam się z tą marką, aczkolwiek widzę, że ma piękne opakowania. Hmm. Zobaczcie, tutaj są różne kremy pokazane i mają przepiękne opakowania. Jestem ciekawa, czy Wy spotkaliście się z tą marką, bo ja do tej pory nigdy. Dlatego właśnie lubię te boksy, ponieważ mogę tu spotkać marki, których totalnie nie znam. I dziewięćdziesiąt procent produktów, które do tej pory znalazłam w tych boksach, było produktami, których nie znałam wcześniej. Dlatego to jest bardzo fajne, bo zawsze można znaleźć jakąś perełkę. I pierwsze, co tutaj mam, to, jak się domyślam, maska Rainbow Lafar. Boże, nie znam tej marki. Rainbow. Kremowa maseczka w płachcie Royal Jelly Bio. I to jest klasyczna maska w płachcie na celulozie. I wydaje mi się, że ona będzie miodowa, bo to bardzo mi przypomina plaster miodu. Ma bardzo fajne takie porządne, twarde opakowanie. I w środku wydaje się być bardzo dużo tego produktu. E, mamy tutaj pojemność? Nie mamy.
Nie mamy, chciałam wam... A mamy! trzydzieści mililitrów aż, zobaczcie. To bardzo dużo jak na taką maskę. Do tej pory maski w płachcie miałam maksymalnie chyba dwadzieścia mililitrów, także tutaj tej jest bardzo dużo. Pudełeczko w tym miesiącu wydaje się takie e, dość puste, że tak powiem, e, ale prawdopodobnie produkty nam to wynagrodzą. E, o jednym produkcie wiem już od miesiąca, co tutaj będzie. Jest to produkt, który ja zawsze chciałam mieć, a nigdy go nie zamówiłam, e, bo jest to bardzo drogi produkt, chyba sto czterdzieści złotych kosztuje, czyli już dwukrotnie zwraca nam się wartość pudełeczka. Zaraz Wam pokażę, co to jest, ale przejdźmy do pierwszej rzeczy. O, i mamy tutaj firmę Bartos, czyli to, co Wam pokazywałam. Znowu przepiękne opakowanie, Silk Touch. Jedwabny peeling, masaż do twarzy, kokony, o, to są kokony jedwabnika. I ja kiedyś też to chciałam zamówić, bo widziałam to u Andzi Der i zawsze byłam ciekawa, jak ona to robi, jak, jak to w ogóle działa. I tutaj mamy ulotkę taką malutką. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. I mamy tutaj sposób użycia. Kokon jedwabnika namocz w miseczce z ciepłą wodą, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Odczekaj dziesięć minut, w tym czasie kokon zmięknie, będzie gotowy do użycia. No właśnie, bo to jest takie strasznie twarde. Gotowy kokon nałóż na palec, delikatnie masuj nim skórę twarzy i szyi. Po skończonym masażu opłucz skórę wodą z moczenia kokona, czyli tą wcześniejszą wodą. Przepłucz kokon wodą, pozostaw do ponownego użycia. Jeden kokon wystarcza na trzy pięć masaży. Wow, ja myślałam, że to jest jednorazowe. Tutaj mamy siedem kokonów, czyli starczy mi minimum na e, ponad dwadzieścia użyć. Na pewno będę to testowała, może przetestuję to sobie w którymś filmie z Wami, z jakąś pielęgnacją. Następnie mamy tutaj krem na okolice oczu, szyi i ust. Fajnie, nie mam czegoś takiego w swojej kosmetyczce. Saipan, krem na okolice oczu, szyi i ust. I jest to firma Jadwiga. Ja muszę w końcu przetestować tą papkę Jadwigi na wypryski, bo to jest ponoć hit nad hitami. A jak wiecie, jest to nasza polska marka, ja zawsze jestem ciekawa takich produktów. To na pewno też przetestuję, bo szczególnie jesienią i zimą, kiedy to powietrze jest w domu suche, na dworze jest zimno, no to pierzchną nam usta i wtedy taka maska może się przydać. Następnie mamy tutaj coś zapakowane. Mm. Ale pachnie ładnie. Ministerstwo Dobrego Mydła. Zawsze chciałam przetestować sobie coś z tego ministerstwa i jest to czekolada nawilżająca, aromatyzowana półkula kąpielowa z pełnym mlekiem, masłem shea i kakao. Bardzo fajnie, e, aczkolwiek ja wanny nie mam, więc nawet nie będę tego rozpakowywała. Oddam to mamie, niech sobie przetestuje i na pewno Wam przekażę, jak działała. <laughs> Następnie mamy tutaj Rapan Beauty.
Power of Nature. Maska i peeling dwa w jednym. Miks peloidów, smocza krew, śluz ślimaka, wege. Każdy rodzaj skóry. Okej, to są syberyjskie peloidy. Skutecznie oczyszczają i mineralizują skórę. Ekstrakt z żywicy, smoczego drzewa, chroni naturalne włókna elastyny i kolagenu. Mm. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. Sobie... O, nie otworzę chyba, a nawet nie mam tutaj... O, porwałam opakowanie. Trudno. Nie dało się inaczej. Okej, i to jest ta maska peeling. Jestem tego bardzo ciekawa. To jest fajnie zabezpieczone, ale ja to otworzę, bo będę to zużywała na pewno niebawem. Aha, i to jest po prostu taka glinka już gotowa, która, która ma nam starczyć na trzy użycia. Jestem niesamowicie tego ciekawa. Będę testowała. E, tu wypadł mi patyczek chyba z tego opakowania z tą maską. Fajnie, że jest szpatułka, bo e, glinkowe maski bardzo brudzą, także <laughs> bardzo fajnie. Następnie mamy tutaj BioOleo Cosmetics, olej makadamia, czyli klasyczny olej. Ja olejki bardzo lubię, także na pewno... Jezu, jak to pachnie pięknie. Okej, nie miałam nigdy tak pachnącego oleju makadamia. Pachnie pięknie, na pewno zużyję sobie. Przyszedł do mnie mój kotek i będzie mi tutaj szeleścił teraz. Nie zwracajcie na to uwagi. Następnie mamy tutaj bardzo ekscytujący produkt, czyli Affect. Ja uwielbiam produkty Affect. Marka Affect ma świetne kosmetyki, które pasują mi niesamowicie. Mm, przetestowałam do tej pory kilka produktów, ale naprawdę marka Affect jest super. I mamy tutaj maskarę. Maskara ma dwanaście mililitrów. Ma bardzo proste opakowanie. U, ciężko się wyciąga. Ale świetna szczoteczka. Ja uwielbiam takie szczoteczki. Przypomina mi ona tą szczoteczkę z Pump Up Mascara, tą z Lovely. Będę testowała na pewno. Ja uwielbiam tego typu szczoteczki do rozczesywania rzęs. A zobaczcie, jak ona jest gęsta. Te włoski są naprawdę gęste. Tutaj są takie fajne, krótkie z jednej strony. I ostatni produkt, czyli coś, na co czekałam właśnie już od miesiąca, bo wiedziałam, że to tutaj będzie. Ja ten produkt chciałam już od dobrego roku, jak poznałam przez internet firmę Babo. Bo to jest właśnie produkt firmy Babo. Proszę bardzo. I jest to przeciwzmarszczkowe serum do skóry suchej. Ja na to choruję już od dawna. Mm, ono jest bardzo, bardzo gęste. Jak widzicie, ma pipetkę, ale z tej pipetki, zobaczcie, jakie ono jest gęste. Żel taki.
Jestem mega ciekawa, jestem mega ciekawa generalnie całej tej firmy, bo obserwuję ich już bardzo długo i przekonuje mnie ich idea, przekonują mnie ich kosmetyki. Mam tylko nadzieję, że się nie zawiodę, ale o tym dam Wam znać za jakiś czas na pewno na Instagramie, może tutaj w jakichś ulubieńcach albo bublach, zobaczymy, gdzie się spotkamy. W każdym razie ja nie mogłam doczekać się tego produktu i to był ostatni produkt z naszego pudełeczka, jak widzicie. W tym miesiącu było osiem produktów w pudełku. Wydaje mi się, że większość jest pełnowymiarowych. Nie jestem pewna co do tej maski, ale z drugiej strony nie wiem, jaką ona powinna mieć pojemność. I to chyba było na tyle z tego, czego nie jestem pewna, bo reszta wygląda na naprawdę pełnowymiarowe produkty, pełnowartościowe. Z tego, co się orientuję, bo nie mamy tutaj kartki produktowej ze względu na to, że trzeba dbać o środowisko, pamiętajcie o tym, wartość tego pudełka w tym miesiącu przekroczyła trzysta złotych. Także to jest bardzo dużo, a ja już nie mogę doczekać się, co będzie w następnym. Tymczasem idę sobie rozpakować to pudełko do toaletki i będę zaczynała testy. Wy, jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać taki makijaż, to cofnijcie się proszę do niedzielnego malowania ze mną, bo właśnie wtedy pokazuję Wam, jak wykonać taki makijaż. E, także film już jest na kanale. Dzisiaj się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, buziaki. Pa!